Ale co to jest?
No, adwentowy.
Jest wrzesień! Oj, przestań, otwieraj, nie marudź.
No dobra. Cześć wszystkim, witam serdecznie w dzisiejszym filmie, a dzisiaj we wrześniu otworzymy sobie kalendarz adwentowy z Sephory. Kalendarz adwentowy z Sephory był chyba dostępny na stronie 2 tygodnie temu i od razu się wyprzedał. Można go dostać stacjonarnie, ale na stronie jest już wyprzedany. Wyprzedał się w 30 minut, także jakby ekstremalnie szybko. Kalendarz w tym roku kosztuje 699 zł, ale wartość tych kosmetyków to ponad 2000 zł. Przeglądałam kilka kalendarzy, zastanawiałam się nad Flaconi bardzo. Trochę myślałam też o tańszym Douglasie, ale nie porwał kompletnie. Ja mam wrażenie, że w Douglasie są od 7 lat te same kosmetyki. Po prostu ciągle są te same rzeczy, te same marki, co mnie to zachęca. Także przejdźmy sobie teraz i zobaczmy, co kryje dla nas kalendarz z Sephory. Nawet go jeszcze nie otworzyłam z pudełka. Pewnie gdybym nie robiła filmiku, to bym go tak trzymała do grudnia w tym pudełku. Mamy go, tada! Popukamy. Powiem tak, jest bardzo ciężki, ale bardzo zgrabny. Nie zajmuje ogrom miejsca. Okej, czego tu... A, zobaczcie, ma zabezpieczenie. Okej, wyjęłam. Jest złoty. Tak się prezentuje. Jest cały złoty. I ma pudełeczka, które później możemy wykorzystać do czegoś innego. I zaczynamy od jedynki. I w jedynce mamy róż. Jest to róż z Charlotte Tilbury w kolorze Peachgasm. Peachgasm, okej. Śmieszne. Na stronie jest to jako rozświetlacz, ale to jest moim zdaniem po prostu róż rozświetlający. Bardziej w takim różowym kolorze, także tam już jest jakiś mistake. Pełnowymiarowy produkt, 12 ml. A on ma taki puszek i tak będziemy przyciskać i będzie kolorek się pojawiał. Pierwsze okienko fajne, bo produkt pełnowymiarowy, troszkę takie jest, wiecie, z wyższej półki. Także okej. W drugim okienku mamy firmy Kosas i to jest balsam do ust z kwasem hialuronowym, nawilżający z firmy Kosas w kolorze Rush i jest to pełny produkt. Także drugie okienko i pełny produkt. Ja w ogóle nigdy nie widziałam tych produktów. Nie spotkałam się z nimi. Numerek 3 to jest Summer Fridays Jet Lag Mask. Maska do twarzy. Okej, to jest maska na noc. Format podróżny, 20 gramów. Faktycznie fajne ma małe opakowanie. Jest okej.
Fajne, fajne. Numerek 4. To takie kwadratowe bardziej opakowanie. Blush. O, to fajne. Słuchajcie, z Milka kiedyś miałam sztyft do twarzy, ale to miał być chyba jakiś sztyft nawilżający. Nie pamiętam. Też był w adwentowym kilka lat temu, chyba właśnie w Sephorze. I to jest Jelly Tint, więc mega fajna sprawa, bo widziałam to w necie. I to jest produkt, który jest w ogóle cute, ma opakowanie. I to ma być taki tint, który możemy sobie użyć zarówno do policzków, ale też do ust. Taki, wiecie, no po prostu tint. To jest w ogóle przetłumaczone na stronie Sephory jako tusz do policzków. Kto to robił? Kto to pisał? Tusz do policzków i ust. Okej, pełnowymiarowy produkt. 5, dopiero mamy czwarte okienko i tylko jeden był. Ojejku, piątki się nie da wyjąć. A, dobra, bo piątka zajmuje całą powierzchnię tego kalendarza. Praktycznie. Okej, produkt z Sephory. Krem do twarzy. Ja chyba nie będę go używała, oddam komuś, bo ja mam swoje sprawdzone kremy do twarzy. Teraz troszeczkę też rozszerzyłam pielęgnację. Nie chcę chyba testować nowych produktów do twarzy. Ale to jest pełnowymiarowy produkt. Dobra, szóstka. Odżywka. 25 ml. Uważam, że tej firmy w kalendarzu adwentowym nie powinno być. I więcej już nie będę nic mówić. Siódemka, jakaś bardzo duża. Bardzo duża. Uuu, z tego się super cieszę. Słuchajcie, to jest pełnowymiarowy produkt i to jest peeling z Ritualsa. Ritual of Josakura. Jezu, nie wiem! W ogóle jakiś sherry zapach. Ja nie znam tej serii. W ogóle nie wiem, czy to jest jakaś nowość w Ritualsie. Ja nigdy nic nie miałam z tej serii, nawet nic nie wąchałam. Niestety, myślałam, że może cokolwiek poczuję przez opakowanie, ale jest mocno zaklejone. To będę używała. W ogóle strasznie podoba mi się ta fioletowe opakowanie. Jest super. I on ma 250 gramów, także potężny basior. Ósemeczka jest mniejsza, więc jakiś pewnie obstawiam tint. Okej, i to jest super. Tego, o Jezu, jak ja chciałam. Słuchajcie, Fenty Beauty i w końcu w kolorze, który jest po prostu ładny, bo ja kiedyś miałam różne kalendarze z Sephory, z Asosa, z Zalando, z Douglasa i na przykład w ostatnich okienkach była szminka z Maka i zawsze ta sama, w takim okropnym kolorze brzoskwinio-ceglanym. Nie wiem, komu ten kolor pasował. To był po prostu kolor, który się nie sprzedawał. A teraz mamy pomadkę w pięknym kolorze. Musiałam odkaszlnąć.
Przepiękna jest. I to jest chyba pełnowymiarowy produkt. Tak, to jest format standardowy, kolorek Riri. Benefit do rzęs. I to jest produkt, który... O, w ogóle mają inne opakowanie, takie matowe, kiedyś było błyszczące. To jest miniatura, ja kiedyś go używałam, ale szczerze powiedziawszy nie jestem fanem. O wiele lepiej, Boże, do rzęs powiedziałam, do brwi. O wiele lepiej do brwi trzyma mi żel z Sheina. Serio. Się fajnie, bo wiem, że wiele osób chce go przetestować, ale ja już go testowałam i po prostu nie jestem jego fanką. O tak powiem. Nie jestem. Dziesiątka. Dziesiątka ciężka. Okej, i to jest też produkt z Fenty Beauty, Fenty Hair. 5 w jednym. Nie wiem, czy to jest w formie jakiegoś żelu? Troszkę śmierdzi. Jakieś utrwalające. Nie używam takich produktów szczerze do włosów, także pójdzie sobie dalej, ale naprawdę zapach jest taki pozostawiający wiele do życzenia. W 11 mamy Huda Beauty i to jest Easy Bake Setting Spray i to ma 30 ml. O, okej, on też to jest format podróżny. Myślałam, że 30 ml to jest standardowa wersja. To jest spore. Fajnie. Akurat setting spray to spoko sprawa. Równie ciężka jak ten peeling z Ritualsa. Coś większego. Okej, mamy chyba tą maskę. Tak, to jest maska z Amika. Miałam kiedyś suchy szampon, też z adwentowego. Pełnowymiarowa, 250 gramów. Fajne w ogóle opakowanie. Ja mam sporo teraz produktów do włosów, także nie wiem, czy będę testowała, ale fajny produkt. Dobra, trzynastka. Trzynastka mniejsza, serum. Okej, tak. Z Erboriana kiedyś miałam, Erborian chyba był też w Douglasowych kalendarzach, ale mogłam się pomylić, ale miałam kiedyś jakiś krem, a tu mamy serum, nocne serum. Ja ogólnie lubię testować serum do twarzy, tylko często jest tak, że po nich jest jakiś taki nagły wysyp. Nie każda toleruje nasza skóra i troszkę się zaczęłam dygać. No ale zobaczymy. W następnej, o, mamy Rare Beauty. Blush z Rare Beauty w kolorze Orf. To jest produkt pełnowymiarowy. O, proszę, przecież te opakowania są takie cute. W ogóle kolor jest też piękny tego różu. No śliczne. Oj, tym mnie kupili. Tym mnie kupili. Mamy teraz 15. Urocze są te kwadraciki. Ja na przykład mam schowane, jakieś w ogóle trzymałam pod łóżkiem kalendarze właśnie puste, bo myśląc sobie, że jakieś te kartoniki wykorzystam. W sensie jak wysyłacie przedpaczki na Vinted, to można sobie zostawić, bo jakieś tam pierdółki małe można w tym wysyłać.
Ale ja sobie zostawiałam całe kalendarze, potem ich finalnie nie używałam. Teraz mam na przykład kalendarz z Andziak z tamtego roku, który uważam, że był totalnie <laughs> przehypowany. Laneige miałam kiedyś maskę do twarzy, tą taką water, była spoko, ale jestem fanem tych balsamów do ust. Naprawdę one są super wydajne. Też je chyba pierwszy raz testowałam z kalendarza, a potem już kupowałam regularnie. A to jest krem Waterbank i chyba go kiedyś właśnie miałam. Chyba zmienili opakowanie, bo tamten wyglądał troszkę inaczej. A, bo tamto to była maska do twarzy, a nie krem. Nocna maska. A to jest krem. Przepiękne opakowanie w ogóle. I ten krem z Laneige, mimo że przed chwilą mówiłam, że tak z kremami, wiecie, delikatnie, ale ten z Laneige będę testowała, bo po prostu ufam tej marce i miałam już kosmetyki od nich i mi się zawsze dobrze sprawdzało. Także tak, następnie mamy numer 16 i to jest Ilia. To jest maskara. Bardzo takie, bym powiedziała, bardzo opakowanie jest minimalistyczne. Nie znam kompletnie tej firmy. Otwieram teraz tego tuszu, bo nie chcę, żeby wysechło, a mam kilka tuszy, których aktualnie używam sobie na zmianę, więc ten niech czeka. I teraz mamy numer 17. Ok, Rio de Janeiro. I to jest Body Butter 59. Uwaga, teraz na TikToku widziałam, że ktoś powiedział, że ten niebieski zapach przyciąga pająki. Boję się pająków, także jakby nie wiem, czy będę używała tego kremu. 18. Ojej, malutka. Pomadka z Sephory, ciemny, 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 ciemny czerwień. Nie, koniecznie taki kolor. Bardzo ciemny. To już trzeba naprawdę umieć pomalować usta. Super. O! One Million. Nie, One Million to jest męski. Ale Paco Rabanne Million Gold for Her. Dobra, for Her to psikam się. Mała próbka perfum. Mała próbka perfum. Urocze, cute opakowanie. Czy jest atomizer? Szkoda, że nie ma atomizera. Ten, że tak bym nawet do rozważenia kupienia większej wersji, bo fajny. 21. 21 to jest zapychacz. Zawsze w kalendarzu adwentowym musi być zapychacz. Gumka do włosów, spineczka, lustereczko, pensetka, zalotka. A teraz mamy spinkę. Co prawda to jest spinka chyba z Invisible Bubble w złotym kolorze jak kalendarz, ale nie podoba mi się ten kolor i nie podoba mi się w ogóle ta spinka. Może, nie wiem, jakby dali, nie wiem. Żebym wolała gumkę chyba do włosów. Okej, 22. To Nars, już poznaję, tak. Kredka do ust w kolorze Dolce Vita. Fajna, ładna, będę używała. Bardzo mi się podoba ta kredeczka z Narsa, fajna. Fajna, to w ogóle zapomniałam, że tutaj produkt z Narsa miał być.
Następnie mamy 23. Ej, zbliżamy się do końca. Mamy dwa okienka. Co tu mamy? Co to jest? By Lady Gaga. Glossy Champagne. Ok, jakiś rozświetlacz. Ok, bardzo takie rozświetlone opakowanie. Aha, zwykły rozświetlacz w sticku. Okej, taki produkt. Ja rozświetlaczy w sticku mam nawet ostatnio taki z L'Oreala. Nie wiem, czy to jest z L'Oreala, czy dobrze powiedziałam. Chyba tak. Dostałam i jest spoko, więc nie wiem, czy ten z Lady Gagi będę używała, czy oddam w jakiejś paczce prezentowej, ale spoko. W ogóle nie wiedziałam, że jest taki ten. Paletka. Słuchajcie, wiem, że to jest paletka, bo ta paletka przekonała mnie do zakupu tego kalendarza. Bo jest mała, kompaktowa, ładnie wykonana, jest start. Ja start miałam już kiedyś paletkę. Z tego, co kojarzę, to mam taką też dużą, ale no ta jest praktyczniejsza do kosmetyczki. Jest śliczna, cukierkowa, piękna, z lusterkiem. Zobaczcie. To jest pełnowymiarowy produkt, są piękne cienie. Jest taki błyszczący highlighter na całą powiekę. Jest stonowany nudziak. Jest z brokatem, żeby sobie podkreślić. No to mnie przekonało do zakupu. Ta paletka jest przepiękna i uważam, że dla niej warto. To jest format podróżny, ale to nie zużyjecie i tak tych cieni, jakby to zawsze producent mówi, że ile od 12 miesięcy od otwarcia. No nie ma opcji, żeby w ogóle zużyć cień do końca. Ja na przykład teraz mam paletkę z Nataszy Denony. Myślę, że mogę już ją mieć około roku właśnie. Tam nawet denka nie widać, a maluję nią oczy Dobra, to wyrzucam, bo to jest niepotrzebne. Maluję nią oczy codziennie. W sumie tak samo i nawet denka nie widać, także... Podsumowanie. Podsumowując, uważam, że to jest w tym roku najbardziej opłacalny kalendarz. Mamy tutaj produkty pełnowymiarowe. To jest aż 14 chyba pełnowymiarowych produktów, ale wersje turystyczne też nie są małe, bo mamy na przykład wersję podróżną tej paletki, ale no już powiedziałam, tak, że i tak nie zużyjemy normalnych cieni. 30 ml spray, setting spray, no to też jest jako wersja podróżna, ale umówmy się, no to też jest prawie pełnowymiarowy produkt, w sensie to jest też duży produkt. Więc to nie są takie miniatury jak ta próbka perfum, więc tak, no mamy jedną miniaturkę, taką ultra miniaturkę, czyli tą próbkę perfum z Paco Rabanne i spinkę zapychacz. To nie jest źle, bo porównując kalendarze z innych marek, bardzo często mamy takich pierdółek więcej i takich próbeczek typu 3-5 ml w kremiku. W Douglasie to było notoryczne, że taki mały kremik. A tu nie ma tego. Także polecam Wam, jest dostępny chyba już tylko stacjonarnie, ale widziałam, że też ludzie sprzedają na Vintage OLX-ie, niekoniecznie za więcej. Są też tacy, co sprzedają po prostu za 700 zł. Także radzę się rozejrzeć.
No i co? Chciałam powiedzieć wesołych świąt, ale nie, jeszcze nie można. No, ja się nie mogę doczekać. Cieszę się jak dziecko. Dzięki za oglądanie, pa!